Dzień dobry, Kalimera. Ja już od rana tutaj przygotowuję Wasze książki do wysyłki. Są już opisane, przygotowane do spakowania, ale zanim je włożę do pudeł, to pokażę Wam, jakie książki zamówiliście. Więc jedna z książek, którą zamówiliście, to jest Επικοινωνήστε Ελληνικά. Jest to podręcznik do nauki greckiego. On w środku wygląda tak i jest na trzech różnych poziomach. Obok mamy książkę Να βλέπεις τον έρωτα. Są to takie krótkie opowieści. Nie wiem, jeszcze nie czytałam tej książki, ale zamówiłam ją również dla siebie. Kolejna książka do gramatyki jest to Οδός Γραμματικής, to jest akurat zeszyt ćwiczeń. Gdzieś tutaj był też podręcznik, a tutaj jest Οδός Γραμματικής i to jest taki zestaw wszystkich reguł gramatycznych, które istnieją w języku greckim. Bardzo polecam tę książkę. Ja z niej sama korzystam, kiedy opracowuję lekcje gramatyki w listach z Grecji. Obok mamy Αυτό ακριβώς. To jest znowu taka książka do gramatyki. Ona jest takim połączeniem omówienia zasad gramatycznych i ćwiczeń. I do tego też jest klucz ćwiczeń, klucz odpowiedzi. Tutaj są różne opowieści napisane uproszczonym językiem greckim. No, te książeczki cieszą się bardzo dużym powodzeniem. Dwie osoby zamówiły też kolorowanki greckie z takimi różnymi greckimi motywami. Ja sama bardzo lubię takie kolorowanki, więc dobry wybór. Tutaj jest książka do gramatyki nowogreckiej. Jest to tłumaczenie greckiej książki do gramatyki na język polski. Także tutaj też znajdziecie wszystkie zasady gramatyczne, choć nie ukrywam, że niektóre przykłady, które są tutaj podane, są już napisane takim przestarzałym językiem albo bardzo literackim. Także jak dla mnie ta książka nie jest akurat idealna. Następnie mamy tutaj pojedyncze sztuki, na przykład wiersze Szymborskiej, Mały Książę, tutaj znowu Komunikuj się po grecku, poziom drugi, zeszyt ćwiczeń, też Komunikuj się po grecku do poziomu pierwszego, bajeczka dla dzieci Grufalo. No i największym powodzeniem cieszą się książki, podręczniki do nauki greckiego Elinika Alfa. Tutaj mamy Elinika Vita, tutaj Elinika Gamma, więc to też są książki na trzech poziomach i one są no, bardzo fajne. I jeszcze dwie osoby zamówiły sobie słownik języka greckiego Babinotisa. To są takie dwie duże cegły naprawdę. Bardzo fajny słownik, sama z niego kiedyś korzystałam, no ale teraz już wolę wersję online.